Kserkses z Persji atakował greckie miasta w 480 roku przed naszą erą. Posiadał armię liczącą 150 tysięcy żołnierzy. Przywódcy Grecji zdali sobie sprawę, że potrzebują więcej czasu na zbudowanie obrony i mobilizację wojska. W rezultacie Leonidas ze Sparty zdecydował poświęcić się, rzucając wyzwanie Kserksesowi, mając zaledwie 7 tysięcy ludzi. Obie strony starły się na przełęczy Termopilach, gdzie Kserkses wysyłał kolejne fale 10 tysięcy żołnierzy, którzy ginęli z rąk Leonidasa i jego ludzi. Kserkses wycofał się po nieudanej próbie pokonania Leonidasa w otwartej bitwie. To właśnie wtedy podszedł do niego Etialitis, który zdradził swój własny lud i pokazał Persom tajną ścieżkę. Kiedy Leonidas dowiedział się o tym, wiedział, że jego koniec jest bliski, pozwolił swoim ludziom go opuścić, jeśli chcą.